Następne. Ciutkę możesz przydławić te głowice, żeby troszeczkę wolniej szły. Ale naprawdę delikatnie. Wiesz, ona też nie może za długo, musisz troszeczkę rozdławić teraz, bo ona też nie może za długo być w otworze, tylko ma wywiercić. Którym ty rozdławiasz? Tym? Tym?
Ten jest tak, zdławianie, rozdławianie.
A ta? Gdzie jest?
Tu jest ta, tak.
Ta. No też nie może być wiercona, bo rozwala otwór. Okej. A teraz zmieniamy na wiercenie od czoła, tak? No to zademonstruj, to zademonstruj.
No możemy zmienić.
Długo to potrwa?
No potrwa długo, długo.
No to dobra, to później najwyżej drugi filmik zrobię.